Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony wojsko.pl 94, a ja witam was w materiale z gry Battlefield 5. Moi drodzy, to będzie taki krótki materiał, z racji tego, że kolejną broń udało mi się, że tak powiem, wbić na... No po prostu udało mi się ukończyć zestawy zadania biegłości na jednej to broni, a mianowicie na pistolecie maszynowym MP28. Widzicie go tutaj w tej chwili, o proszę bardzo. Mam go w tej chwili w takiej oto konfiguracji drapieżca. I moi drodzy, fabrycznie nowe, czyli zadania biegłości. MP28 wygląda w taki oto sposób. Żeby nie było, proszę bardzo, wygląda ładnie. Mam nadzieję, że wygląda, ale ja na razie wrócę do swojego drapieżcy. Przy okazji też, <clears throat> a dobra, na razie zostanie. I przy okazji też od razu Wam zaprezentuję, moi drodzy, żeby nie było niedomówień. No i drodzy, broń osobista, to nie, szukamy tu pistolety maszyn, tu są. Proszę bardzo, moi drodzy, MP28 601 zabić. Trafienia w głowę 120. Jak na 600 zabić? Myślę, że całkiem nieźle. Celność 20%, jeśli chodzi o pistolet maszynowy, też nie jest źle. W Call of Duty mam gorzej. <laughs> Czas 649 minut. Wynik 282 634. Oddane strzały 15 692 pociski. Zostały przeze mnie z tej broni wystrzelone. Ale moi drodzy, żeby nie było, nie jest to może koniec, ponieważ kiedyś tam w przyszłości, jak mi się zachce, podkreślam, jak mi się zachce, być może zabiorę się za zadania mistrzostwa, czyli zdobycie złotego wykończenia. Jak widzicie, w tej chwili mam tutaj mistrzostwo 1, no ale Mistrzostw na razie, że tak powiem, nie robiłem. A, no i jeszcze, żeby nie było, również profil. Jeśli chodzi o nieśmiertelniki, tutaj przejdźmy do broni. I za chwilę tutaj powinienem mieć również... O! MP28 Mistrz. Nagroda za wyjątkową celność w strzelaniu z PM MP28. Zabij 600 wrogów PM MP28. Żeby nie było, jest 600, jest 600 jako potwierdzenie tego. No tutaj zresztą, jak widzicie, jestem bardzo blisko zdobycia nieśmiertelnika mistrza na pistolecie P08. Jeszcze brakuje mi 7 zabójstw, ale jak to się uda, no to również materiał nagram. Dzisiaj jest sobota, 9 września, w tej chwili jest godzina 17:57. Tak więc myślę, że coś zjem i idę nagrywać kolejne materiały, chociażby z Wiedźmina 2. Tutaj, moi drodzy, jak widzicie, ustawiam sobie już kolejną broń, kolejny pistolet maszynowy, jest to EMP, czyli Erma Maschinenpistole. Swoją drogą, pierwszy raz ta broń pojawiła się właśnie w Battlefieldzie 5. A, nie, przepraszam, tak, dobrze mówię. A może pierwsza była w Call of Duty WW2? Nie pamiętam, powiem wam szczerze. Nie jestem sobie w stanie przypomnieć. Ale tutaj jeszcze, moi drodzy, zaprezentuję wam. Możemy mieć... Ta broń ma dwa rodzaje magazynków. Mamy 50-nabojowy. O, tutaj w tej chwili widzicie magazynek, zwykły, podstawowy magazynek na 30 naboi. A tutaj z kolei specjalizację. Magazynek na 50 naboi. Zresztą różnicę widać, prawda? Nawet widać ją po prostu gołym okiem. No dobrze, moi drodzy, to by było na tyle w tym materiale. Taki szybki, krótki.
Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli graliście tą bronią w Battlefieldzie 5, czyli MP28, dajcie znać, co o niej sądzicie, czy Wam się tą bronią przyjemnie grało, czy też może zagraliście rundkę i stwierdziliście, że to nie jest broń dla Was. Ja za to, jak widzicie, no każdą broń, że tak powiem, po kolei będę sobie robił na biegłość. No tak więc następna EMP, celność oraz stabilność lepsze, natomiast szybkostrzelność, no tutaj jest nieco, właściwie 102 strzały na minutę gorsza, ale wiecie, jak to się mówi, coś za coś. No dobrze, moi drodzy, ale to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję serdecznie za obejrzenie i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.